to on zamiast wyciągać cobweba, wyciąga miecz i po prostu naciska prawym i jakby on nie stawia, tylko po prostu jakby no naciska prawym i mu się same stawiają. Jak na Anarchii G G na boksie tego, y, miecz anarchiczny. I on tak robi.
No wiem, o co chodzi.
Ajajaj. Zrobiłem dwa usuwacze pajęczyn. Nic mi nie padło, a jakby mi padło, to bym już miał na spokojnie zrobionego seta jedenastkę, bo mam w zapasie. Więc w sumie bym wyszedł tylko na minus z mieczykiem i setem. Czyli praktycznie ze wszystkim.
No jednym słowem tak, no.
Ale w sumie mi miecza nie jest szkoda, bo jakbym padnął z nim, to mam jeszcze dwunastkę. A mogę sobie przerobić na szesnastkę od razu, a czy na trzynastkę, no.
A jaki masz teraz? Czternastkę masz.
No, to. Tylko trochę by mi było go szkoda. Tak troszeczkę. Najgorzej z cobwebami w sumie, bo cobweby się ciężko zbiera.
No.
O nie, musimy się znaleźć.
Gdzie jesteś?
Ja se latam po mapie, ja, ja chcę się pobić z kimś. Mogę nawet się z nimi znowu pobić.
Chcesz na nich lecieć?
No ja bym się z nimi pobić, tylko to są takie pieski, które... A, które tylko umią robić trzy na jeden, a jak już ktoś robi na nich trzy na jeden, to mu piszą. Ej, w ogóle mam sześćdziesiąt dziewięć zabójstw i zero śmierci.
Nie to są zero śmierci, ja mam osiemnaście zabójstw.
Ale ja mam więcej zabójstw. I kupiłbym w sumie lagi klucze.
Kurwa, co ten End Crystal daje tak szczerze?
Nie wiem, właśnie się zastanawiam.
Jak go nigdzie postawić nie możesz.
Nie no, możesz.
Gdzie?
O, patrz. Cały serwer, e, perm hunt, kurwa, odkopałem sobie jakiegoś co lata jak muchy.
W sensie ja w sumie wiem, bo czekaj, co on napisał? Przeczytaliście to na czacie?
Że ten...
Że cały serwer perma...
Że a serwer perka odkopujcie, odkopujecie jakiegoś oki, co lata jak mucha jakaś.
A, tylko że to... Tylko że ja... Jest jeden problem, że ja bym się z nim bił na spokojnie, tylko że jakbym miał mieczyk piętnastkę czy coś takiego, to bym mógł się z nim bić.
A on jaki ma miecz?
No on pewnie jest, ma pewnie jakąś piętnastkę mieczyk. Dobra, dawaj na spawna, idziemy na spawna się pobić. Ja mogę się bić, mogę mieć hunta. Na lifestyle na tym serwerze miałem od y, X-Fabio, czyli od pierwszej topki y, hunta i jakby miałem tego hunta, no i w sumie się skończyło na tym, że później z nim miałem soja. O, przyszły, a nie, to tylko Brianek, to spoko.
Amewa.
Ale patrz, jakie ameby się po fokusują na mnie.
Potem!
Nie, jedno serce ma. Nie no, uspokój się, Brianek.
Chyba mnie bije jakiś mile, kurwa, craft.
No wiem, ale ten Minecraft to też coś.
Ja mogłem stręfa wypić, ja nie będę marnował na tego śmiecia, bo zaraz ora.
No ja, ja, ja zawsze piję, ja już trzydzieści strengthów wypiłem.
Ty, newsa dostałem!
To dostałeś?
Tego newsa takiego, co mi się w głowie kręci.
No to mają te miecze, no ale przyszedł, a nie, nie przyszedł jeszcze ci tak dziwne.
Zdycham.
Jak zdychasz, to ten Brianek zdycha za tobą.
I... Kurwa, takie bomby dostałem od niego nagle.
No bo Kido tak patrz,
Temu diaksowemu, kurwa, totem znowu padł prawie.
no patrz jak mnie gonią wszyscy, widzisz to jak mnie gonią? A już mnie nie gonią.
No.
Nie no, ten Brianek się ze mną chce bić, on ma lepszy ten.
Dlaczego seta ma?
No i Seta też ma lepszego, jakiś diaksik mi pomaga.
Ja mogę sobie zrobić seta dwanaście, tak szczerze. Nie wiem, czy mi się chce.
To zrób.
Totem. Cip, jak jakie bomby daje.
Nie no, jaki cipa, co? No widać, że to cipa.
Co, zacząłeś go jebać i już ucieka?
No nie ja, ale banie mi pada.
No właśnie mi też cały set robię, ja sobie reperuję i co robię. Ile ja mam kurwa złotych butów w eku. Chuj mi do tego tyle. Ej, mordo, walimy jakiegoś tego? Sil... Walimy jakiegoś typa w kobłębę i robimy się z nim w kreskę?
Ale tego Silvera nie, bo on ma, ja ci mówiłem co on ma, on ma te cheaty walone.
Nie Silvera, kogokolwiek.
To bym pobił. Ty, złote budki mi ktoś da.
Nie miałem całe kół złotych butów.
Ale ja potrzebuję strengthów, ja potrzebuję stręża.
O, przerabiam wszystko za mnie.
Ja stręża potrzebuję. A chce ktoś ode mnie kupić odłamki lodu?
No jakby za ile?
Jeden po tysiąc dziewięćset.
Kurwa, jakbym miał w ogóle.
A. Nie, to nie, to jest sens.
Nie, bo ja mam cztery godziny dopiero coś. Ja mam hełm Heliosa w, w Enderchestie i miecz Dionizosa. Chuj wie skąd.
A.
A nie, nie zrobię C C Heliosa jednak.
To.
Bo to trzy pałki potrzebuję, ja mam tylko siedem.
Ale ciota. A ja mam trzynaście.
Aha.
<laughs> A miałem ile? Z czterdzieści? To sobie zrobiłem mieczyk za trzydzieści dwa. Mam czternaście.
Cipek daje takie bomby.
A idziemy na inny serwer sobie pograć, bo to nudą już wali.
Też mi nudą śmierdzi tutaj, kurwa, nie chcę się.
W sensie nie, że nudą, tylko że to są ciągle te same osoby. Ty, mamo, czekaj, mam, nie, mam chłopów.
Ej, idziemy na Majstera. Gdzie?
Yy, za ananasem.
Za ananasem?
A, w trójkę. O. Yy, już, już został tylko jeden ochotnik.
Nie ma tu nikogo.
No bo zabiłem wszystkich, znaczy zorali. Było trzy na jeden na mnie.
W ananasie czy za ananasem?
No za ananasem, tu patrz.
A, widzę cię.
No to było trzech. <laughs> Bili się ze mną. Uciekli.
Dobra, dobra. Silverek, kurwa, tutaj jest.
Nie, Silver, Silverka od razu oraj, bo to jest kurwa takie niedojebane.
Gościu Gaming. Ja wiem, wpierdol dostanę szybkiej.
To jest takie, to jest takie niedojebane stworzenie, że ja nie wiem.
Jaką on ma topkę, tak B T W?
Nie wiem, pewnie zabójstw. No, no przy tych swoich cheatach to ja myślę, że wszystkiego bym mógł.
No, bez kitu topka. Topki. Topka zabójstw.
No, no.
Pawlak jest na pierwszym miejscu.
Ta, on mi pisał, e, ja mu napisałem chcesz coś, on mi napisał dawaj pałki, co nie? Bo się z nim klepałem i mi pokazał, to ja spoko. I napisałem chcesz coś? Dawaj pałki, a ja takie nie chcę. I zaczął mnie bić, co nie? Po czym e, dostał parę hitów, bo słabszego seta chyba ma ode mnie, albo ja po prostu mam mieczyk lepszy od niego.
No.
I jakby chłop, chłop zaczął kucać, a ja mu napisałem dawaj pałki albo soj, albo, albo klepa. No i nie dał mi, no to się biłem z nim.
Jenka gracie?
Co?
Dalej na Jenka gracie?
Nie, idziemy na M C Styles.
Wszyscy?
No we trójkę bym poszedł, w czwórkę bym poszedł, bo wtedy by było tak fajnie, byśmy zagrali dwa na dwa.